Witam, tu DJ, a to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Obliviona. Obliviona. Dobra, miesza to. I wykonujemy kolejne zadanie, tym razem w Brumie, jak widzicie. R, O. Nasz miecz się ładnie świeci, więc no te skoki dobijają, no ale cóż, już niech już będzie tak. I tu mamy dom tego, jak on się zwie. A zobaczmy jeszcze, czy my dostajemy wynagrodzenie. Nie jestem pewien, czy mamy... No tak, coś tam dostajemy, więc tak. Number line, czy jakoś tak. Nikt nie patrzy. Oj, dość szybko. O. Poziom 11. Mistrzu spakowania. Dobrze, jak to zrobić? Jak to zrobić? No dobra, może poczekamy najpierw piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, 12, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. Czekam do dziewiątej. No! Mijaj czasie, mijaj. Oj, to się... Szukając. No dobra. O nie. A, i się nie udało. No to wczytujemy. <laughs> Dobra. Może jednak... Stara. Otwórz, otwórz. No i wiedziałem, że zepsuję ten wytrych. Dobra, otwarło się. Wchodzimy i zaraz wlatujemy z tego.
Nie, grom. Ech. Jakby to zrobić? Wiem. Możemy to zrobić o noc, w nocy, właśnie, dokładnie w nocy. Więc śpimy do nocy. Czekam, aż nas ktoś obudzi. Może znowu akurat, chyba nie od razu. Mam nadzieję, że ciemno jest. Ciemno jest? Pozdro. Dobra. 8, 9, 10, 11, 12. Dobra. Przyszła ta z listem. Dobra, zapiszmy. Teraz właśnie. Żeby w nocy zaatakować. Dobra, nie widzę. Dobra. Teraz cięcie zrobię i wiecie, wracamy jak to jakoś mi się... Dobra, udało mi się. I przy okazji nasz koleżka siedzi na krześle, więc nie zwlekajmy i... Tak, usuń mocowanie. Dobra. Grom stoi nad ciałem. Zapiszmy. Dobra. Jeśli się uda, będziemy mogli po cichu zejść. O nie. Zdupcamy. <laughs> A, tam. O, goni mnie. Zobaczymy, dokąd będzie mnie gonił. No.
No i mamy tutaj <laughs> walkę. Widać, że nie mogę sobie z gromem poradzić. No i padł. Co jest? Wczytajmy więc. Niezgodne z tym. Gdybym miał jeszcze zaklęcie kameleon. No. Jest, dobra. Strzeliliśmy, więc... No. No. Nie, nie można. Dobra, cięcie, jak zwykle. Spod... Wiecie gdzie. No dobra, cięcie. No więc jesteśmy w tym miejscu, co mieliśmy być i biegniemy szybciutko do celu i na tym chyba skończymy znowu odcinek. Odcinki będą teraz krótkie pewnie. Zależy jaka misja będzie. Może dopiero potem się to trochę rozkręci. Przydałby mi się przynajmniej no, dłuższy filmik nagrywać, bo to Oblivion, RPG, coś takiego. To odcinki po prostu szybko czas leci ogólnie, więc... Nie wiem jak mnie słychać, bo nagrywam już no trochę. Tak, więc Mroczne Bractwo, Mroczne Bractwo. Skończymy Mroczne Bractwo, później arena, złodzieje, wojownicy, magowie. No i wszystko zrobimy. Później wątek główny może zaczniemy, Drżące wyspy, rycerze dziewiątki. No i tak do końca. A, dobra. A, mało FPS-ów mam, strasznie. No ale to już uroki mojego komputera. No przynajmniej... 20 coś, 25. No przynajmniej. Aha. Nie ma go? Śpi? Może już mam do kogo innego iść? Nie wiem, zobaczę, poszukam go. Gdzie on może być? O, jest, chodzi sobie. Siema. Tak. 50. A tu...
No to będzie chyba następny odcinek, to ciężkie zadanie, więc teraz ja się już z wami żegnam, no i no to cześć po prostu, no cześć, do zobaczenia w następnym. Kurde, cześć!